Przybyli ułani, tak?
No to jeszcze raz to piękne hasło, proszę. Tara?
Tara forever!
Tara forever! <laughs>
Super. Słuchajcie, Kriss i Mała Mi.
I'm Tara.
Kochamy was i będziemy was kochać zawsze.
I będziemy często odwiedzać.
Ja wierzę, słuchajcie.
I tęsknić.
Słuchajcie, dziękuję, że byliście, że pomogliście. A teraz powiedzcie mi tak, bo Kriss przyjeżdża do nas od dawna, to jest stary koniarz, ale teraz tak.
Mi się zakochała. Wzięła konia już jednego w adopcję, a szykuje się na drugiego.
No tak, no bo tak, jeden bo malutki, Leoś malutki, bo ty malutka, ale serce bije ci do którego?
Leoś, mój kochaniutki. Jowisz.
Do Jowisza, pokochałaś go.
Jowisz, mój kochany.
Ja kocham wszystkie równo.
Ja wiedziałam, ja mówiłam, że to on cię wybierze. Słuchajcie, dziękuję wam, że byliście, szerokiej drogi, jesteście wariaty. Skąd jechaliście?
Z Warszawy.
Warszawka! No to słuchajcie, szerokiej drogi pomalutku i wracajcie jeszcze szybciej, tak?
Kochamy was.
Może już niedługo.
<laughs> My was też kochamy. I wasze dzieci was kochają, bo tu macie już.
Już mamy dzieci. Widzisz?
To mój telefon.
Dorobiliśmy się.
To pomału, szerokiej drogi.
Haj.
Na razie, pa.
No daj już mi ten telefon. Daj buziaka.
A jak się w to walnę?
Fajnie.
Jeszcze wielkie pożegnania. Dawaj, Kriss, tego buziaka.
Tu był pokrowiec.
Dobra, ja mam go.
Halo?
Daj tego buziaka.
O Jezu, kocham.
Ciężko się całować z kaskiem.
No co?
Pa, pomalutku.
O Jezu.
Wszystkiego dobrego, szerokiej drogi, wesołych świąt i tak dalej.
Haha, jasne.
Może wejdę
Już się zagrzałem. O Jezu.
Ile kilometrów przed wami?
No, około 400.
O, to dojedziecie jakoś spokojnie.
Hej, trzymajcie.
Dziękuję za pomoc. Pa!